Hej, mały Jerry, co będziesz porabiał? Będziesz trenował ze swoim tatą? Dobrze się bawicie? Masz rację, Jerry. Mały Jerry jest cały pokryty w piasku i kurzu. Powinien pojechać do myjni. Samochody wyścigowe powinny być czyste i lśniące. Dzięki temu jadą jeszcze szybciej. Czyż nie, Jerry? Pojedziesz? Doskonale! Hej, Tom! Cześć, mały Tomie. Gracie sobie w piłeczkę? Jerry ubrudził się w kurzu, jadąc przez góry dzisiaj. Czy moglibyście go oczyścić? Masz rację, Tom. Kurz dostaje się wszędzie, a mały Jerry jest strasznie suchy. Jak go dzisiaj umyjemy? Masz już parę pomysłów? Wspaniale. A więc zaczynajmy! Mały Jerry, najpierw musisz wskoczyć do tej wanny. Pamiętaj, co twój tato mówił. Samochody wyścigowe muszą być czyste i lśniące. Mały Jerry, powinieneś zanurkować, żebyś cały pokrył się w wodzie. Wow! I co teraz, Tom? Pokój do suszenia? Już dobrze, mały Jerry. To tylko cię wysuszy. Nie lubisz ręczników? Nie lubisz tych różowych i kosmatych? Myślę, że będziesz musiał jednak go spróbować.
Nie było tak źle, prawda? I co teraz, Tom? Spa? Nie jestem pewien, czy małemu Jeremu to się spodoba. Te plasterki ogórka pomogą zrelaksować mu oczka? A, po prostu nie chciałeś, żeby zobaczył, co nadchodzi następnego. Musisz trochę poczekać, zanim krem nawilży twoją skórę. Mały Jerry. Chyba zasnął. Podobało ci się w spa, mały Jerry? Wyglądasz na bardzo zrelaksowanego. Już dobrze, mały Jerry. Wszystkie samochody potrzebują trochę czasu na relaks. Podobało ci się to? Wspaniale! I wyglądasz tak świeżo i czysto. Dziękujemy wam, chłopaki! Hej, mały Jerry, jak się czujesz? Chyba znowu zasnął. Pozwólmy mu spać. Do zobaczenia, przyjaciele. Hej, mały Franku. Wow, ale jesteś wymazany farbą. Co ty robiłeś? Grałeś w paintball? Haha, wiesz, powinieneś strzelać do celów, nie do siebie nawzajem. Tak czy inaczej, musimy cię umyć. Jedźmy do myjni samochodowej Toma. Z pewnością on ci pomoże. Cześć, Tom! Całe szczęście, że twoja myjnia jest dzisiaj otwarta. Masz kolejnego klienta. Cały pokryty farbą. Haha, masz rację, Tom. Wygląda zupełnie, jakby pomagał ci w malowaniu myjni. A propos, lepiej odstawmy te kubełki z farbą, żeby nikt o nie się nie przewrócił i nie pomazał. Ale mały Frank jest bardzo niecierpliwy. Lepiej szybko zaczynajmy. Jesteś gotowy? Okej, Tom, więc zaczynamy. Najpierw płukanie wodą. Zobaczmy, czy damy radę choć trochę spłukać. Wyglądasz trochę czyściej, ale farba wciąż tam jest. Tom, co dalej? Wałki? Mam nadzieję, że im się uda.
Nic się nie martw, mały Franku. One są miękkie. Nie skrzywdzą cię. Zaraz ściągną tą farbę. Widzisz? Mówiłem ci. Wyglądasz nawet, jakby ci się to podobało. Nie jest łatwo zdjąć tą farbę z ciebie. Tom, będziemy potrzebowali czegoś ekstra, żeby usunąć tą farbę. Co to takiego, Tom? Para wodna? To może się udać. Tom ma świetny pomysł. Użyjemy pary wodnej, żeby usunąć te... Użyjemy pary wodnej, żeby usunąć tą farbę. Nic się nie martw, mały Franku. To też nie zrobi ci krzywdy. Może być trochę goręcej, ale nic poza tym. Tom, zaczynamy? Okej, cała naprzód. Dobrze, teraz włączmy suszarki, żeby widzieć małego Franka. Zobacz, mały Frank! Jest czysty! To był świetny pomysł, Tom! Proszę bardzo, wygląda na to, że jesteś już gotowy. Mały Franku, czy nie zapomniałeś podziękować Tomowi? Mały Franku, uważaj! O nie! Wszystko w porządku? Masz rację. Teraz możesz jechać z powrotem grać w paintballa bez obaw, że się pobrudzisz. Powiedzmy o tym innym samochodzikom. Dziękujemy ci, Tom, za pomoc. I dziękujemy ci za to, że zostawiłeś tutaj farbę. Dzięki czemu Frank może wracać do zabawy. Pa, Tom! Pa, przyjaciele! Do zobaczenia! Jest środek nocy, a Matt wciąż jeździ po ulicach. Ciekawe, co porabia. Hej, Matt, jest już późno. Co będziesz robił? Patrolujesz ulicę? Wyglądasz na bardzo zmęczonego. Powinieneś być już w łóżku. Pracujesz ciężko, żeby ulice miasta samochodów były bezpieczne. Tylko nie zaśnij.
Hej, Matt? Matt, obudź się! Chyba właśnie zasnąłeś.
Aha.
A tymczasem ktoś pomalował cię graffiti. Myślę, że powinieneś pojechać do Toma i jego myjni, żeby cię oczyścił.
Aha.
Hej, Tom. Smacznego. Przepraszam, że przeszkadzam przy śniadaniu, ale mam dla ciebie klienta. Matt właśnie tu jedzie. Ktoś pomalował go sprayem. Czy mógłbyś go oczyścić? Wyśmienicie. Nic się nie martw, Matt. Tom zaraz cię oczyści. Od czego zaczniemy, Tom? Mydełko, żeby zmyć graffiti? Mydełko sprawi, że farba powinna zejść. I co teraz, Tom? Prysznic, żeby zmyć te całe mydło? Teraz będziesz na pewno czystszy. Tylko nie podchodź zbyt blisko, mały Tomie. Matt właśnie się czyści. Matt, ty łobuzie. Widzisz, mały Tomie, nie powinieneś tak blisko podjeżdżać. A co następnie, Tom? Masz rację. Mata musimy teraz osuszyć. Teraz jesteś cały suchy, Matt.
Mhm.
Wyglądasz zupełnie jak nowy. Świetna robota, Tom. Znowu ci się udało. Ale gdzie podział się mały Tom? Tam jest. Kto to taki? To łobuz Tyler. Hej, on ma tą farbę w sprayu. To pewnie on pomalował Mata w nocy.
Huh? Oh.
Szybko, łap go, Matt! Hej, Matt! Czekasz na piratów drogowych?
Ba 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 ba.
Jerry nie jest piratem, przynajmniej teraz.
Huh? Huh?
Więc dlaczego za nim jedziesz?
Ba ba ba.
Ma zepsute światło?
Mm-hmm.
Lepiej powiedzmy mu o tym. Ale Matt, Jerry myśli, że go ścigasz.
Ba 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 ba.
On próbuje teraz uciec. Jerry stara się, żeby cię zgubić w polu. Lepiej szybko jedźmy za nim. O nie, Jerry ucieka. Wszystko w porządku, Matt? Chyba nie widzisz za dobrze.
Oh.
Ubrudziłeś się, a Jerry uciekł ci.
Mm-hmm.
Może pojedź do myjni samochodowej Toma, żeby się oczyścić. Hej, Tom! Myślę, że mały Tom chciałby jakąś przekąskę. Matt ubrudził się jadąc przez pole. Czy możesz go oczyścić? Wjedź na tą platformę, Matt. Ta woda oczyści większość brudu. Używasz mikrofalówki? Jak to oczyścisz z Mata? Okej, zobaczymy. Co się dzieje? Czy to popcorn? Ach, widzę, mikrofalówka podgrzała kukurydzę, która się zatkała w macie i zrobił się popcorn. Doskonały pomysł, Tom.
Mm-hmm.
I co teraz, Tom?
Masz nową maszynę, która pomoże Matowi? Pomalujesz Mata? Nie sądzę, żeby chciał być pomalowany. Ta farba nie ma koloru? Ach, widzę, to lakier. Dzięki niej nie będzie już się brudził w błocie. Jak się czujesz z tym, Matt?
Oh.
Masz rację, Tom. Matt czuje się i wygląda świetnie. Dziękujemy za pomoc. Nie chciałbyś żadnego cukierka?
Mafinu mo baba.
Ha, już masz popcorn.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Myślę, że Tom ma coś dla ciebie, Matt. Teraz wyglądasz naprawdę cool. Dziękujemy ci, Tom. Pa, pa. Tam jest Jerry i Matt. Teraz ma szansę go złapać. Do zobaczenia, przyjaciele. Jerry, widzę, że trenujesz do wyścigu, który odbędzie się w przyszłym tygodniu. Jest dzisiaj potężny upał. Powinieneś być ostrożny, bo może ci się coś... Ała! Wszystko w porządku, Jerry? Jerry, chyba nie powinieneś. Teraz już na bank będziesz potrzebował pomocy. Chłopaki, przepraszam, że wam przerywam zabawę, ale Jerry jest w górach i potrzebuje waszej pomocy. To dobry pomysł, Tom. Ta penseta usunie wszystkie ostre kamyki z karoserii Jerry'ego. Spokojnie, Jerry. Pozwól Tomowi się tobą zająć.
Bardzo dobry pomysł. Jerry'emu potrzeba jest bardzo dużo mydła. Haha, czy to łaskocze, Jerry? A co teraz, chłopaki? Tak jest, Tom. Nie możemy tak pozostawić Jerry'ego z mydłem wszędzie. Ostrożnie, Jerry. Nie pozwól, żeby mydełko wpadło ci w oczy. Chwilka, moment, Jerry. Wyglądasz znacznie lepiej, ale nie sądzę, że Tom już skończył z tobą. Chłopaki, czy możecie coś poradzić na te zadrapania na karoserii Jerry'ego? Wosk na lakier? To powinno usunąć wszystkie zarysowania i zabezpieczyć jego lakier. Proszę bardzo, Jerry. I jak się teraz czujesz? Cenna uwaga, przyjaciele. Wosk musi teraz wyschnąć. Jerry, wyglądasz świetnie. I też pewnie czujesz się świetnie, co? Chwila, moment, Jerry, a dokąd jedziesz? Chyba niektóre samochody nigdy się nie nauczą. Tak czy inaczej, powodzenia w wyścigu, Jerry.